W tym nagraniu opowiem tak pokrótce o tym, czym jest ajurweda, bo spotkałam się z tym, że jeszcze wiele osób nawet nie słyszało jeszcze tego pojęcia i opowiem o tym, jaką funkcję mają w ajurwedzie tak zwane dosze. Dlaczego warto znać swoje dosze, czyli, czyli to też jest powiązany ten temat z tematem pięciu elementów, z którym się już może część z Was spotkała. Ajurweda jest medycyną naturalną, wywodzi się z Indii. Ma około pięciu tysięcy lat tradycji. Jest to system medyczny, który, który można określić jako system taki całościowy, holistyczny. Obejmuje zdrowie człowieka. Samo słowo ajurweda znaczy w sanskrycie wiedza o życiu. Jest to rozumiane jako wiedza i o zdrowiu, o tym, jak zachować zdrowie, jak się wyleczyć z różnych chorób, ale też ajurweda pokazuje pewne kwestie, byśmy dzisiaj to powiedzieli, związane ze stylem życia bardziej. Jest bardziej taka całościowa w porównaniu na przykład z medycyną zachodnią. Ajurweda jest medycyną naturalną, czyli, czyli stosuje się tam naturalne, naturalne leki, naturalne wskazówki są w ajurwedzie na wszelkie dolegliwości. Wiedza ta na początku była przekazywana ustnie. Zajmowali się nią w ówczesnym czasie tak zwani mędrcy. Dzisiaj byśmy powiedzieli mędrcy, którzy dostali ten przekaz ajurwedy. Potem została zapisane, zapisana w jednej z ksiąg Wed. Wedy są to księgi, księgi powiązane z hinduizmem. Są to święte księgi hinduizmu i ajurweda jest zapisana w Atharva Wedzie. Jest to system, tak jak już powiedziałam, całościowy. Co to oznacza? Że ajurwedą, poprzez ajurwedę można wyjaśnić wszelkie, to wszelkie choroby, dolegliwości. Każdy z nas w dzisiejszym czasie ma jakieś większe czy mniejsze dolegliwości, czy to, czy to takie, które są tylko czasowo, przez jakiś krótki czas, czy to takie, które są trochę dłużej, z czymś się zmagamy. A w ajurwedzie W pewnym sensie jest to wszystko odpowiedzi na pewne pytania, które się wtedy pojawiają. Są um, bardzo proste, ale co należy bardzo podkreślić, zajmując się ajurwedą, jak każda zresztą z medycyn naturalnych, ajurweda zawiera rozwiązania, które są indywidualne, dostosowane są indywidualnie do każdego z nas. I taką koncepcją, która się jest wykorzystywana w ajurwedzie, każdy, kto się w ogóle spotkał z ajurwedą, ma na pewno się spotkał z koncepcją tak zwanych dosz.